Pa para pa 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 para pa pa pa.
Siemaneczko, witam was serdecznie, ja jestem Imeto i dzisiaj ze mną Paweł.
No cześć.
I nie ma z nami Adika.
No.
I witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście na mapie Old Streams. I dzisiaj będziemy orać.
To jest.
I tutaj mam, u, u sąsiada przyjechaliśmy, postawiliśmy maszynę, bo tam tutaj, tutaj jest taki ładny napis.
No. Po...
Przeczytaj.
Drink Coca-Cola, delicious and refreshing.
Na, e, <laughs> oni normalnie się znają na lepiej na tym.
No.
Y, tutaj sąsiad mieszka, tutaj w tych drzwiach się wchodzi, tam do góry.
No.
Bo tu mieszka jeden, a tam na górze drugi, bo oni mają taką, taką klitkę małą, bo tam wiesz.
No. No i my tam po nie, do niego po jaką skrzynka Coca-Coli, żeby po pracy było co się napić.
No, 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 dokładnie, dokładnie.
Wy, wy myślicie, że skąd takie rzeczy w Holandzie?
Yy, no i... No skąd takie? No właśnie, dokładnie.
No. Do sąsiada się.
Ty, ale to się...
Do sąsiada.
Ale to się zgrywo.
No. Po takie rzeczy to się do sąsiada jeździ, nie?
To sąsiada się jeździ. Dobra, yy, lecimy orać, bo dzisiaj mamy pole do zaorania.
To jest.
Także no, ja sobie teraz muszę tutaj na wsteku wyjechać. Jedź, jedź, jedź. Żebym tak wjechał i tak muszę wyjechać. Kurwa. Sąsiad, ty to zawsze miałeś taki chujowy wjazd. Jestem ciekaw, jak oni tutaj tą, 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 tą ciężarówką Coca-Coli wjechali, nie?
No.
<laughs>
A i to jednak. A na chodniku stawiali i nosili.
Dobra, zapuszczamy sprzęt, lecimy. Zetor aż zerwał. To przez środek się przeoramy. W ogóle miałem pokazać jeszcze coś, ale to myślę, że pokażę później. Bo i tak to, to dość szybko skończymy, to pokażę po prostu pod koniec odcinka. Mm. Pokupiłem jeden sprzęt. E, chwila. Gaszę te chudy, bo coś się popsuło i nie było mnie słychać.
Ym, tam te chudy jakoś się zbugowały i było widać podwójnie, czy podwójnie, było widać chód od pieniędzy tylko chyba.
A.
Bo to się zbugowało w ten sposób, wiesz, bo ja mam dwie, dwie możliwości wyłączania chudów, nie?
Nie włącz. No.
E, mogę sobie włączyć chudy przed, przez konsolę i mogę sobie włączyć chudy
Przez przycisk.
przez przycisk. No, także orka się prowadzi, szybciutko raczej pójdzie.
To jest.
W następnym odcinku myślę, że wybierzemy się, się, się do lasu. Chyba że Adik będzie, to wtedy to zobaczymy.
To jest. No. To się
Chociaż może i tak się wybierzemy do, do lasu, nie wiem, zobaczymy.
No. No. Damy mu czas do nadrobienia.
No właśnie, chłopak będzie sobie tam pracował, a, a, a my sobie pojedziemy do lasu w tym czasie. Kurde, no i tym się otwórz.
Prze przetestować trawy w lesie.
No, będziemy tam um, jakąś wycinkę przeprowadzać, kurczę.
To jest.
To tu kurwa tyle tych słupów nastawiał, nie? Ja nie mam pojęcia.
Ja, ja, ja nie wiem, po, po co ci w ogóle prąd w domu?
No na chuj mi ten prąd. I jak ja w ogóle w domu nie, nie, nie siedzę, stary.
No widzisz.
<laughs> Jak ja śpię i w ogóle to w, w ciągniku normalnie tamtego.
A, a, no, a ja wiem po co, żeby się tak fajnie przy łowcach oświecało. Przy świniach, przy świniach.
Eee, dobre, <laughs> dobre.
No. Bo kto, bo kto grał na tej mapie, to wie, że tu są takie fajne do prądu i się tak fajnie załącza światło.
No, najlepiej.
No, albo przekręcą, albo się nacisku.
No. Wiesz, to bo tam każde z, zwierzęta mają jasno, nie? A ja nie mam.
No.
Ja, ja w domu mam ciemno, a tak. Owce mają oświetlenie, świnie mają oświetlenie, każda wiata jest kurwa oświetlona.
No.
Na, n, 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 nawet kury mają oświetlenie, nie? To jest szok.
No.
A ja nie mam.
A ja mu chyba w, a ja mu w traktorze.
<laughs> A ja światełka w, w kabinie nie mam.
O kurde, bida nędzą.
<laughs> Ty, wiesz co muszę powiedzieć Alesiowi, żeby, żeby takie zrobił.
No.
W kabinie światełko, a co to? Czekaj, gdzie jest tu, jest tu gdzie wsadzić?
No, chuja trochę, ale zna znalazłoby się.
W, w Ursusach było, przynajmniej w mojej osiemdziesiątce, e, na słupku. Jest na lewym słupku, nie? Co jest pomiędzy drzwiami a szybą.
Na, lew, na lewym słupku między drzwiami a szybą?
Tak, pod dachem.
No to wiem, nawet jest dziura jakaś taka.
No.
Yy, <laughs> w tym, w tym krystalu.
No to to będzie wpierdolić.
No to, kurde, nie takie rzeczy już się tam kładło, nie?
No. Kurde, wydupimy pół dachu i wsadzimy.
No, Adaś się y, z ostatnio z Adasiem gadałem, że mi pasażera dodał do tego. Do, do, do krystala, nie? Mówi, y, ale tu, tu, ale mu mówię, że, że siedzonka nie ma, nie? No to chuja, mówi, będzie na dachu będzie siedział, nie?
To jest...
Co, co, że się nie da?
Da się.
Wszystko się da.
Panie, my te pole raz, dwa. Ciach, ciach.
Idzie jak skra, człowieku. Co my będziemy kurwa robić przez resztę tego odcinka?
E, pokażemy, co tam trzeba. E, tam zwierzętami się zajmiemy, może w odcinku.
O, właśnie. Dobry pomysł. Się nakarmi zwierzęta. Rzepaku się wsypie tam trochę, bo, bo tylko to mam.
To jest...
Pawlo sobie do owiec trawę dosypie.
To jest...
A ty nawóz na jęczmień masz rozsiany?
E, przedtem rozsiewałem, ale nie, nie, nie wzrastało nic, nie?
To zaraz może zrosnąć.
No to...
To jak skończymy, to się zrośnie.
No.
Czy jestem, czy tu jest klimatyzacja w tym? Patrz, jest! Jest odwzorowane, że jest klimatyzacja normalnie, ten... Te przełączniki od, od klimatyzacji są w tym zetorze.
Na bogato.
Może to jakaś deluxe wersja, kurwa.
No. Widać po kolorze, znaczy po wyglądzie już samym.
<laughs>
Tu stół, kogut, o matko.
Jak to szok.
No.
No ja już kończę, a ty już kończysz.
Ja to mam coraz ciężej, bo im większy zakręt, tym...
Nawracaj.
Znaczy im mniej to jest tym większy zakręt, nie?
No.
A ja z tym pługiem tak się nie mam łatwo złożyć.
No widzę.
To się opanuje.
Dokładnie.
Kurde. Ach, najlepiej wszystko jest zaorane pięknie, ładnie.
To jest.
Dobra, to ja to, jak to mu za chwilę wzrosną, to, to ja by se cyknął opony na wąskie.
No to już, już, czekaj, muszę tutaj trak...
Jak to widzę.
Muszę, muszę umyć traktor.
Dobrze.
O, o, opukać ci też?
A, a tam jeszcze nie, bo jeszcze w pole pojada.
Muszę umyć moje brudne o, o, odkładnice.
No.
<laughs> No i ta dźwignia w tym krystalu. Czekaj, bo we, we środku muszę też przepłukać, bo niepłukane było. No. Zobacz, jak czysto.
A no widzę.
No podjedź se sam pyknij. Kurde. Dobra, jak już tu jestem, to pokażę. Kupiłem agregat sześciometrowy, taki przedsiewny, można powiedzieć. Wikona, Vicon Cultimate, hydrauliczny i w ogóle ten tego. Takie tam szmery, bajery. Pawlo?
No.
Dlaczego żeś sobie opon nie pyknął, no?
A ja nie mam pieniędzy.
A to nie potrzeba pieniędzy.
A nie potrzeba, to dobrze, bo... No to ja mogę jechać orać, nie?
No, najlepiej.
To ja, to ja wąsko bruzda mogę robić.
Hmm.
No jaki uciąg chujowy przy takich oponach.
No.
Poranek trzeba jechać krowy nakarmić. Boże, krowy, świnie.
To jest. No, o, latarnie na drodze świecą pięknie.
To ja też sobie oświecę moje latarnie.
No, pokoż.
Czekaj, tutaj gdzieś się zapalało światło. Waś chyba tu. Hmm. O, jest. Pryk. No i widno jest.
Elegancko. Przy łowcach za pola tysse.
Hmm.
Jakby żeś potrzebował tura, to ładowarka stoi.
A ja mam.
A, ty możesz.
Za, zapiąłem swojego.
A, dobrze.
Bo to muszę ogarnąć. Rzepaków sypać, nie? I w ogóle
No.
posprzątać by trzeba było. Dobra, posprzątane.
Porządnie siewy nawozu teraz będą.
Zajechać tam do ciebie pod, pod, przy owcach posprzątać?
No może, że masz. <laughs> No. Po, pokaż, co to jest za męczarnia Leny jeździć.
Nie no dobra, prze, przetransportuję go tym.
No, po, po, no.
Turem. Mm.
Jak go się podczepił, kurwa?
Musisz go rozłożyć, ten pierdolnik.
A, widzisz. Ja jestem pier... Aha, dobra. A, no i teraz się podczepił. Mm. Zobaczę, czy da się nim tak sprzątać. Da się, ty.
No i bardzo dobrze.
Normalnie sprząta. Jak, jak, jak łyżka do sprzątania taka, nie?
No.
Posprzątane, chłopie. I to jak szybko. Odłożę go na półkę, kurwa. Dobra, niech stoi.
No to dobrze.
Wyłączę go tylko i niech stoi. Dobra, dwadzieścia minut mamy. Paweł, jak tam?
No już też kończę, już tam jadę do ciebie.
Co, już skończyłeś?
No.
Szybciutko. Druga faza jest. Jeszcze raz trzeba będzie pewnie rozsiać, nie? Jeszcze, jeszcze jedna faza.
No. Chyba coś źle wykalkulowane było.
To źle wykalkulowane. Siej. Dobrze jest. Chyba. Czekaj, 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 czekaj.
O, teraz.
Co się stało?
Co?
Aha, no jest, faktycznie. Hmm. Czekaj, ja podgląd mapy. Ty, no niby.
No faktycznie, jak jedziesz, to się nawozi, dobrze jest. Tu jest nawiezione, tu jest nawiezione. Tu są dwie fazy? No dym. Tu jest druga faza nawożenia już. Na czwórce u mnie. Tu tylko raz wystarczy nawieść już. Na trójce to jest pierwsza faza. Trzeba będzie nawieść jeszcze dwa razy. No dobra. dwadzieścia dwie minutki. Pawlo, jak tam? Koniec?
Możemy kończyć.
No, to już prawie koniec, dobra. Także co? Dziękuję wam oczywiście za oglądanie dzisiaj taki odcinek na spontanie kompletny, bo za szybko skończyliśmy.
To jest.
<laughs> Także co? Dziękuję oczywiście za oglądanie. Dziękuję oczywiście tobie, Paweł, za grę. Jeżeli coś chcesz jeszcze dodać, to proszę.
No również dziękuję za grę i zapraszam za... i do kolejnego odcinka. Cześć.
No, ja jeszcze powiem, no tam nie wiem, jak się podobało, bało, to zostaw łapeczkę w górę. Linki jakieś tam do grupy w komentarzu, Boże, w komentarzu, w, w opisie. I jeżeli oglądałeś do końca, to, to napisz, że oglądałeś do końca, bo to jest takie fajne. Dobra.
No.
Także do zobaczenia, do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.